Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania witam Cię ja, czyli Alina Kaźmierczak. Wyobraź sobie konkurs. Wygrywasz 86 400 każdego dnia. Zasady konkursu jednak są dość sztywne, czyli warunek jest jeden. Każdego dnia musisz wydać kwotę co do grosza. Nie możesz jej przesunąć na inne konto, oddać komuś, zaoszczędzić, czyli nie możesz nic z tą kwotą zrobić. Wszystko co do grosza musisz wydać i konkurs może zakończyć się w każdej chwili, kiedy organizator tak właśnie zadecyduje. I nie trudno się domyślić, jeżeli ktoś z nas dostałby szansę wzięcia udziału w takim właśnie konkursie, to na pewno gwarantuję Wam, że wszystko byśmy wydali. Wydalibyśmy wszystko co do grosika, sprawialibyśmy sobie radość, żylibyśmy w szczęściu, ale mało tego, prawdopodobnie zabezpieczalibyśmy i obdarowywali tym szczęściem inne osoby. Ponieważ nie da się tego zaoszczędzić, trzeba wydać, więc jak już byśmy siebie uszczęśliwili i spełniali swoje marzenia, to prawdopodobnie spełnialibyśmy również marzenia innych. I teraz wyobraź sobie, że w takim właśnie konkursie bierzesz udział. 86 400 to czas, jaki dostajemy każdego dnia. Każdego dnia tyle sekund dostajemy w prezencie. I nie możemy tego czasu przełożyć na jutro, nie możemy go w jakiś sposób zaoszczędzić. My możemy go spożytkować tylko tu i teraz. Mało tego, organizator główny w każdej chwili może zakończyć i w każdej chwili może nam ten czas zabrać. Co ty robisz z tym czasem? Czy go wykorzystujesz? Czy wykorzystujesz go właśnie, żeby spełniać swoje marzenia, żeby być szczęśliwym i żeby uszczęśliwiać innych? Czy może go marnotrawisz? Pomyśl o tym dzisiaj. Miłego dnia. Tekst znaleziony w internecie.
Zapraszam, Alina Kaźmierczak.